Cześć, nazywam się Bartosz Małłek, a to jest kanał Montium. Dzisiaj kolejny genealogiczny czwartek. Tym razem nie będzie to spotkanie z żadnym genealogiem, tym razem zabiorę Was w krainę narzędzi. Jednym z takich ciekawych narzędzi jest Transkribus. Jest to narzędzie, o którym słyszałem już dawno, dawno temu i próbowałem coś z niego wyciągnąć, bo niewątpliwie ma bardzo duży potencjał, ale jakoś nie znam nikogo, kto by z tego programu w Polsce przy genealogii korzystał. W zasadzie nie znalazłem żadnego w ogóle polskojęzycznego artykułu w internecie na ten temat, więc to jest zupełnie, zupełnie ciekawe. No ja już piszę taki artykuł, w zasadzie już się napisał, więc będzie można także o tym, co dzisiaj powiem w internecie, tutaj w tym takim poradniku także poczytać. No ale dzisiaj właśnie będzie nagranie. Dzisiaj będzie nagranie i pokażę co i jak, jeżeli chodzi o program, narzędzie Transkribus. Transkribus, czyli transkrypcja inaczej, albo ten, który transkrybuje. Zresztą tutaj nieistotna jest etymologia nazwy. Ważne jest, co ten program robi. Przede wszystkim działa trochę jak OCR, czyli odczytuje na przykład nasze skany. Załóżmy, że mamy na skanie jakiś plik ciekawy, gdzie jest zapisany tekst. No i on ten tekst przetwarza w wersji takiej zupełnie niecyfrowej w wersję cyfrową, czyli po prostu w tekst, który jest przede wszystkim wyszukiwalny i który możemy sobie skopiować i wykorzystać na przykład kiedy indziej. Tutaj mamy także coś takiego jak HTR, czyli Handwritten Text Recognition, czyli rozpoznawanie tekstu pisanego. O, może tak. Jest to funkcja, której jeszcze nie zbadałem do końca, ale polega na rozpoznawaniu tekstu właśnie pisanego. Więc wyobraźcie sobie teraz metryki, które dzięki temu programowi są odczytywane, jak gdyby przepisywane. Jest oczywiście to trudne, dlatego program się uczy. Program się uczy, więc to jest niesamowite, że jest taka możliwość. Co robimy? Musimy najpierw założyć konto, tutaj się zarejestrować. Gdy mamy już konto, logujemy się i ściągamy program. To jest platforma tak naprawdę. Platforma to był projekt taki badawczy, naukowy, więc o tyle jest to bardzo ciekawe. No i załóżmy, że ściągnęliśmy sobie na dysk, zainstalowaliśmy, no i mamy tego naszego Transkribusa. Otwiera nam się program i co dalej? No i powinniśmy się najpierw zalogować. Ja tutaj sobie Się zaloguję. Zalogować i teraz tak. Tutaj pracujemy na dokumentach, na kolekcjach, no i konkretne tutaj mamy pliki. Generalnie możemy pracować zdalnie na naszym komputerze z plikami, które mamy na dysku, ale żeby ten program działał w 100% tak jak należy, żebyśmy mogli wykorzystać w pełni jego możliwości, jednak te pliki muszą być wgrywane w chmurę, na serwer. Jest to, tak jak powiedziałem, europejski projekt, więc tutaj o bezpieczeństwo naszych danych nie musimy się martwić, przynajmniej w teorii. No ale tutaj jest, no niestety taka niedogodność, że nie możemy to robić lokalnie, tylko właśnie na serwerze. Więc mamy tutaj zakładkę serwer, jesteśmy zalogowani i chcielibyśmy na przykład coś wgrać. Możemy tutaj użyć tego przycisku, dokument i na przykład importować dokument na serwer. Tak jak powiedziałem, można lokalnie skorzystać z tego, wgrać sobie swój obrazek, jakiś dokument, no ale to mija się zupełnie z celem, więc importujemy dokument na serwer. I mamy tutaj parę możliwości, bo możemy to zrobić via FTP, czyli to jest protokół taki wysyłania plików. Możemy wysłać tutaj normalnie z komputera pojedynczy dokument. Możemy także przez URL, czyli na przykład na serwerze, jeżeli mamy własnym jakiś plik, to możemy tutaj tylko podać adres, albo także adres jakiegoś pliku, który wiemy, że gdzieś tam na serwerze jest, to także tutaj zaciągnie. Jakie pliki? Pliki tekstowe, znaczy przepraszam, nie pliki tekstowe, do plików tekstowych będziemy <laughs> eksportować. Pliki graficzne, czyli JPG, jakieś PNG, jakieś BMP, PDF. Ja głównie tutaj pracuję na PDF-ach i tak można właśnie to wgrać. Więc sobie na przykład wgramy, nie wiem, czy możemy tutaj sobie coś, czy ja mam tutaj coś ciekawego, co mógłbym wgrać. O, mam. O, i sobie wybrałem na przykład folder. To też jest ważne, żeby stworzyć sobie folder i tam umieścić plik. Więc wgrałem sobie folder i tam jest jedno zdjęcie. Wybierz folder i tytuł dajemy na przykład AA. A jakiś tam losowy tytuł sobie tutaj daję. I to wszystko trafiło na serwer.
I teraz mamy kolekcję. Tutaj możemy sobie różne rzeczy do kolekcji dodać, ale to jakbyśmy na przykład... Aha, tutaj była. Dodaj do kolekcji. I możemy sobie po prostu albo dodać do istniejącej kolekcji. Tutaj mamy tą kolekcję główną związaną z kontem, albo możemy sobie po prostu stworzyć nową kolekcję. Kolekcja to jak gdyby taki folder. Więc trafiło to gdzieś w próżnię na serwer i powinniśmy teraz tą odświeżyć. O, i pojawiło nam się nasze AA. Proszę bardzo. Ładuję sobie dokument. O, i ten dokument został już tutaj przetworzony. Mamy akurat tutaj kartę z Archiwum Państwowego w Poznaniu, kartę ewidencyjną z ewidencji ludności i moich prapradziadków osińskich. No i tak, mamy ten dokument i możemy sobie go czytać. I żeby to zrobić, to musimy najpierw zaznaczyć jak gdyby pola tekstowe. Więc wchodzimy tutaj w zakładkę Tools. O. I mamy takie narzędzie Layout Analyst. I on to narzędzie analizuje po prostu nasz dokument i szuka pól tekstowych. Możemy sobie wybrać, czy mamy tylko jedną stronę, czy jak mamy jakiś większy dokument, czy jak więcej tych stron ma zanalizować. I tutaj ważne, żeby zaznaczyć Find Text Regions, czyli właśnie odnajdowanie tych regionów, tych pól tekstowych. Więc gdy już mamy to wszystko odpowiednio zaznaczone, klikamy Run. On nas się pyta, czy na pewno chcemy to zrobić. My na pewno chcemy to zrobić. I tutaj jedna praca została rozpoczęta. Mamy tutaj taką kawusię. O, możemy sobie kliknąć w tą kawusię i zobaczyć nasze dotychczasowe pliki i to zadanie, które zostało zlecone. No i musimy po prostu poczekać. O, zostało dokonane. I teraz mamy ten nasz dokument, ten sam, podzielony na te regiony. I wypadałoby teraz popracować nad tym tekstem. Tutaj na górze mamy różne ikonki. Mamy między innymi taką ikonkę, która nazywa się profile. I wybierzemy sobie transkrypcję. O, proszę bardzo. I nam się tutaj coś powinno pojawić. Nie pojawia. Nie.
A, dobrze. Mamy tą transkrypcję i mamy te nasze pola tekstowe oznaczone. Oznaczone i na przykład mamy tutaj jakieś pole. No załóżmy to pole, bo to jest proste pole, więc o, siódemka i wpisujemy Osiński. No tu wpiszemy o, Czempiń. No i tak dalej, i tak dalej. Tutaj po prostu cały ten dokument, który mamy, możemy sobie przepisać, czyli zrobić tą transkrypcję. I potem możemy efekt naszej pracy zapisać na dysk w różnej formie. Zapisuje się tutaj na przykład export dokument. Czy chcesz zapisać? Tak, chcę zapisać. On sobie zapisuje i włącza się tutaj, co chcemy zrobić. Czyli na przykład chcemy ten konkretny dokument bieżący zapisać i my wybieramy sobie, co to ma być. Czyli format, przede wszystkim format, czy to ma być właśnie dokument tego programu Transkribus, czy to ma być PDF, czy to ma być jakiś TEI, czy DOCX, czy coś zupełnie innego, czy ma być na przykład wszystko i spakowane w zipie. Tutaj mamy oprócz tego dodatkowe opcje tych naszych dokumentów. No jest tego bardzo dużo, więc tutaj trzeba się pobawić i zobaczyć, co jest nam potrzebne, z czego możemy sobie skorzystać. I tutaj też mamy różne wersje naszego pliku. No tu mówię, tutaj trzeba się troszkę tym pobawić. I on teraz... A, mamy tutaj dwie opcje, server export i client export, więc możemy sobie albo ten plik wysłać mailem, czyli dostaniemy maila spakowanego na maila, albo możemy sobie zapisać na naszym dysku. To już zależy od Was, jaką formę zapisu chcecie. To jest jedna opcja, ciekawa opcja, ale ciekawsze są inne opcje. Mamy tutaj wcześniej wgrany plik. To jest akurat książka Kreis Flatow pana Otto Górke o mojej krainie i jest ona pisana w języku niemieckim Zdaje się szwabachą albo innym krojem pisma. W każdym razie z archaicznym krojem niemieckim. I teraz działa, nie działa? A, działa, dobra. Bo to jest taka akurat strona. <laughs> I teraz mamy to pismo. O, i proszę bardzo. Mamy odczytane. To nie jest tak, że ja tutaj sobie wpisywałem to ręcznie, tylko program mi odczytał. To jest akurat dosyć proste pismo, więc bez problemu sobie z tym pismem poradził. Jak to zrobić? Wchodzimy znowu w narzędzia i mamy tutaj rozpoznawanie tekstu, czyli wybieramy metodę. Ja korzystam z tego HTR-u. Myślę, że OCR też byłby w tym przypadku dobry. I mamy różne modele. Mamy różne modele i trzeba znaleźć odpowiedni model, czyli mamy na przykład tutaj różne języki. Nas interesuje w tym momencie na przykład niemiecki. Możemy sobie zobaczyć, co my tutaj mamy. Na przykład skrypty XIII-wieczne i XV-wieczne, niemiecki, łacina, francuski. No jest tego tutaj całkiem sporo. Trzeba po prostu popróbować i wybrać odpowiedni. Ja wybrałem w tym momencie ONB News I GTM plus 1, język niemiecki i właśnie po włączeniu tej, nie będę tego teraz robił, bo to trochę czasu zajmuje, ale po włączeniu tej analizy otrzymałem taki wynik. Tutaj nic w zasadzie nie ingerowałem. Więc stare książki, ale nowe też. No w zasadzie każdą książkę, którą mamy w wersji PDF-a takiej nieedytowalnej, możemy sobie wrzucić do tego programu i on odczytuje, czyli ten OCR, a my sobie możemy później zapisać to jako, nie wiem, dokument tekstowy, jako PDF, jakkolwiek. Więc proszę sobie wyobrazić, ile macie książek, tych PDF-ów różnych, różnistych, których nie możecie edytować. Jeżeli nie możecie edytować, to nie możecie także przeszukiwać. Więc tutaj dzięki temu programowi możemy sobie zapisać właśnie do wersji takiej, którą możemy wyszukiwać. Udało mi się na przykład zrobić to z książką na temat mojego przodka, a w zasadzie na temat jednostki wojskowej mojego przodka, czyli Jäger zu Pferde Nummer 1. O, mam tutaj taką książkę dotyczącą. O, tutaj ze zwykłym tekstem sobie też dobrze radzi. Mam tutaj taką książkę dotyczącą tej jednostki wojskowej pruskiej.
O, nie wiem, czemu on po prostu później jakość tego tekstu zmienia, ale no nieważne. Jeżeli odczytuję ten język, jeżeli odczytuję treść, to jest najważniejsze tak naprawdę. No i co w związku z tym, że oprócz tego, że tą książkę mogę sobie zapisać, o na przykład, o. Oczywiście zdarzają się tutaj błędy, bo czasami na przykład coś źle przeczyta albo coś jest niewyraźne na tym dokumencie wzorcowym, no ale to można to wyłapać, można to po prostu naprawić, poprawić, więc to jest ciekawe. No i co jest ciekawe? Co jest jeszcze ciekawe? Wyszukiwarka. Sobie na przykład damy moje nazwisko bez polskich znaków i voilà, proszę bardzo. Pokazuje nawet pokazuje miejsce w tekście i jak to wygląda. O, i tu jest, możemy sobie przejść od razu do tego. O, 10. wers jest napisane o wicewachmistrzu Małłku. No dobrze, no ale zobaczmy sobie ten 10. Gdzież ten 10. wiersz jest? Proszę bardzo, tu jest 10. wiersz i możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda w oryginale. Możemy oczywiście później zapisać i wszystko sobie przetłumaczyć, więc to narzędzie jest naprawdę fenomenalne i dziwię się, dlaczego jeszcze nikt o tym wcześniej nie pisał. Tak jak powiedziałem, jest to narzędzie naukowe. Najważniejsza część tego narzędzia w zasadzie jest jeszcze przeze mnie nieodkryta, bo jest to kwestia właśnie odczytywania na przykład metryk. No i dobrze, no i jak to zrobić? Bo w przypadku na przykład treści drukowanej to nie ma z tym najmniejszego problemu. Bierzemy sobie nawet taki niemiecki i to ładnie nam odczytuje. No ale co w przypadku właśnie metryki? Tutaj chyba nie mam... No tutaj może nie będę tego robił, bo to nie o to chodzi. W przypadku metryki, w przypadku każdego odręcznego pisma, ten program ma moduł uczący się. Czyli na przykład wrzucilibyśmy tutaj PDF-a, załóżmy z księgą metrykalną parafii X i bierzemy sobie, załóżmy, trzy pierwsze strony. To znaczy ja myślę, że tutaj trzeba byłoby podzielić po prostu na kroje pisma, czyli załóżmy wydzielić, sprawdzić najpierw księgę i wydzielić, które strony są pisane jednym stylem i wtedy tak, bierzemy na przykład dwie pierwsze albo trzy pierwsze strony I ręcznie tutaj by tego nie było, ręcznie po prostu czytamy. Czytamy i wpisujemy po prostu sobie w program, a potem uczymy nasz program właśnie na podstawie tych trzech stron, jak on ma odczytywać znaki w dalszych stronach. Więc coś niesamowitego. No mówię, ja jeszcze nie miałem czasu, żeby to zbadać w praktyce, ale myślę, że następne moje nagranie właśnie będzie na temat tej praktycznej możliwości wykorzystywania tego programu do odczytywania metryk pisanych właśnie odręcznie. I patrząc na wyniki, które tutaj ten program ma, myślę, że może to być naprawdę coś ciekawego. Być może nawet rewolucja w podejściu do genealogii, bo gdyby na przykład nauczyć ten program odczytywania naszych metryk, no to wystarczyłoby wrzucić do niego właśnie te metryki i tylko poczekać na rezultat, ewentualnie sprawdzić błędy, które potencjalnie mogą się pojawić. Ja tutaj próbuję jeszcze zobaczyć. No to oczywiście tych funkcji jest zdecydowanie więcej. Ja jeszcze tego programu aż tak dobrze nie znam. Ja po prostu na razie mówię o tym, co samemu udało mi się uzyskać z tego programu. Zresztą, tak jak powiedziałem, na blogu tropemkorzeni.pl jest artykuł o samym programie. Zresztą także jest dołączona instrukcja producenta. To jest przede wszystkim najważniejsze, że ten program jest darmowy. Tutaj wiemy, że żeby zacząć trening, to trzeba wysłać także maila. Przynajmniej tyle wyczytałem z instrukcji obsługi tego programu, że trzeba wysłać maila z prośbą. W każdym razie tutaj chciałem wspomnieć właśnie o tym programie. Jeżeli ktoś ma doświadczenie z tym programem, to proszę mnie poinformować. Możecie pisać albo tutaj w komentarzach do tego filmu, albo możecie pisać na Facebooku. Ja bardzo chętnie posłucham i nauczę się czegoś nowego. I następny film na pewno będzie o tym właśnie, jak uczyć ten program, żeby na przykład odczytywał metryki. Myślę, że to może być coś ciekawego. Więc na dzisiaj to tyle i śledźcie mój profil na Facebooku tropemkorzeni.pl, a także stronę www.tropemkorzeni.pl i tam właśnie wspomniany artykuł. Na pewno będzie artykuł o samym programie. Być może uda mi się przed wyjazdem jeszcze napisać artykuł o właśnie tym Kreis Flatow, czyli tutaj to, co mi udało się odczytać, ale to jeszcze wymaga tutaj drobnej korekty, więc nie wiem, czy zdążę z korektą przed wyjazdem, bo chcę oprócz tego, że chcę to odczytać w całości, to jeszcze chcę to przetłumaczyć, więc może to zająć trochę czasu, ale jest to bardzo ciekawe źródło właśnie dla poszukiwań rzeczy na temat mojego Sypniewa. Więc to tyle, dzięki za uwagę i do usłyszenia, cześć.